Każdy dzień zaczyna się od wyboru. Stać w miejscu albo iść naprzód. Postęp to nie przypadek, to strategia. W NeraxisGroup przekształcamy przejrzystość w rozwój, ponieważ prawdziwy sukces zaczyna się od zaufania. Inwestujemy w to, co kształtuje jutro. Wyniki, które mają znaczenie, bo twoje cele mają znaczenie. Każda decyzja poparta wnikliwością, twoja wizja, nasza sieć. Wspieramy innowacje poprzez partnerstwo. Chronimy twoją przyszłość z precyzją, ponieważ stabilność oznacza wolność. Świat nie czeka. My też nie. Rozwój oparty na dyscyplinie, przywództwo poprzez doświadczenie, wolność zdobyta dzięki mądrym wyborom, partnerstwa, które przetrwają próbę czasu, inwestowanie w postęp, inwestowanie w ludzi. Ponieważ najsilniejsza inwestycja to inwestycja w twoją własną przyszłość. My prowadzimy. Ty wzrastasz. NeraxisGroup. Buduj swoją przyszłość z celem.